Cześć, tu Mikołaj z kanału Polski na luzie. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam trochę o psach, głównie o moim labradorze Jazzim oraz o paru nietypowych rasach, o których pewnie nie każdy słyszał, i o również ciekawostkach na ich temat. <clears throat> Więc zaczynając od mojego psa. Jest to brązowy labrador, ma na imię Jazzy i pewnie każdy pyta, czy to jest chłopak, czy dziewczyna, więc jest to chłopak, bo każdy zastanawia się, że Jazzy to jest dziewczyna czy chłopak, ale to jest zdecydowanie chłopak. Jest on brązowy, jak mówiłem, ma już prawie dwa lata, skończy je zarówno tydzień. I został wzięty z hodowli blisko Zielonej Góry, czyli miasta, w którym mieszkam. Była to wieś Łęgowo chyba. I wzięliśmy go, był, miał przynajmniej bardzo dużego tatę i to pewnie dlatego jest bardzo wysoki i dosyć ciężki jak na labradora, ale ta wysokość redukuje tą masę i przez to nie jest gruby, tylko właśnie taki umięśniony bardziej. Mama była bardzo sportowa, więc łącząc te cechy powstał taki pies, który jest zarówno szybki, jak i umięśniony i masywny. No głównie dlatego go też wzięliśmy, bo on został ostatni w hodowli, chociaż to nie był jedyny powód. Drugi był też dlatego, że on był bardzo wesołym pieskiem, ponieważ kiedy tam przyszliśmy, to on od razu czekał przy bramie, tak radośnie szczekał, machał ogonem i na... dobra, przyznaję, na początku trochę się przestraszyłem tego dużego psa, chociaż jego tata był jednak zbyt masywny i on za mną nie nadążał, ale Jazzy był już wtedy dosyć szybki i on, Jazzy mnie prawie przewrócił, ale zaczął lizać i to potem go wzięliśmy, bo ja tak go chciałem wtedy wziąć, no i faktycznie wzięliśmy. No muszę przyznać, że jak na labradora to był dosyć drogi, ale no myślę, że warto go było wziąć. No na pewno najbardziej mi się podobają momenty, w których jest w lesie, bo wtedy tak fajnie biega i się cieszy z każdej chwili, albo kiedy go myjemy, bo on wtedy traci tą taką warstwę brudu i tak dalej i zamiast lekko śmierdzić, to wtedy już pachnie takim szamponem, który specjalnie kupiliśmy. No i on jest właśnie, ma taką wtedy przestraszoną minę i można go głaskać i on tak wtedy patrzy, tak, on tak na wszystkie strony patrzy, że co się dzieje, co się dzieje. No i w sumie to już o Jazzim to tyle bym wam mógł powiedzieć. Teraz przechodzę do tych nietypowych ras psów. Więc najpierw mamy tu Ałabaja, czyli owczarka środkowoazjatyckiego.
Są właśnie one najczęściej białe, ważą bardzo dużo, nawet do stu kilogramów. Tutaj jest akurat takie zdjęcie z kaczkami. No to bardzo śmiesznie wygląda, bo załóżmy taka mała kaczuszka tutaj w porównaniu z tym psem. To tak śmiesznie wygląda. No i właśnie te psy są głównie białe, czarne, brązowe albo białe w czarne plamki. Zdarzają się również rude, ale to bardzo rzadko. Mm. Ważą do nawet stu kilogramów, dziewięćdziesiąt centymetrów w kłębie mają średnio. Bardzo są wysokie i masywne. No i są to psy stróżujące, bo są to psy, które bardzo lubią mieć jakby <coughs> taką własną przestrzeń, w której mogą strzec. Obronne też są, ale niestety z powodu ich dużej wagi to mogą za przeciwnikiem nie nadążyć. O czym ja mówiłem? Aha. I dlatego na łabaja mówi się, że stoi jak na straży jak sfinks. No i faktycznie, bo może nawet stać ciągle w tym samym miejscu i wypatrywać potencjalnych zagrożeń. Następnym psem jest dog niemiecki. Rzadko który pies jest aż tak większy od suki. Jest to zdjęcie, które to potwierdza. Pies ma o wiele większą głowę i jest wyższy. To widać, że mógłby ją zdominować w dosłownie pięć sekund. A chociaż tutaj ta suka jest też bardzo duża, bo prawie nie widać, że to nie jest chłopak, ponieważ ma bardzo dużą twarz jak na sukę, znaczy kufę, i również nastroszone uszy. Akurat w dogach niemieckich tak się robi, żeby groźnie wyglądały, a takie eleganckie to właśnie te uszy tak się pozostaje tak, takie luźne. No są to psy tylko lekko obronne, bo oczywiście no mają takie rozmiary, żeby mogły być obronne i faktycznie często są. Ale głównie wykorzystywane były kiedyś na dworach, bo wydawały się takie eleganckie. Chociaż już teraz to tak powiem, że bo głównie dlatego były kiedyś na średniowiecznych dworach, ponieważ przede wszystkim no tacy trochę wieśniacy, którzy załóżmy mieli do czynienia tylko z takimi małymi burkami, to byli bardzo zdziwieni. No i, no i na pewno mogli je podziwiać. No i w sumie to jeszcze chciałbym dodać, że ta, taką ciekawostkę, że na początku był to pies z Kanady, ale stało się tak, ponieważ wtedy ludzie jeszcze jakoś nie wiedzieli o psach zbyt dużo i po prostu y, chcieli Kanadyjczycy mieć takiego dużego psa na polowania i nie zaczekali, aż on urośnie wystarczająco i oddali go przemytnikom z Niemiec. Mm, no i Niemcy byli bardzo zadowoleni, bo on urósł i faktycznie był bardzo duży. Dlatego zamiast dog kanadyjski nazywał się dog niemiecki.
No i w sumie to o dogu niemieckim jeszcze tylko dodałbym, że może mieć nawet dziewięćdziesiąt kilo i być wyższy niż ałabaj, bo mieć sto centymetrów w kłębie. Ale no są to nawet podobne rasy, bo dzielą ich bardzo małe rozmiary, więc w sumie oba są bardzo duże. Następny już nie jest aż taki duży, ale to jest akurat zdjęcie, na którym widać, jaki ten pies może być umięśniony. Jest to Rhodesian Ridgeback, potocznie nazywany afrykańskim psem na lwy, bo faktycznie pomaga zarówno teraz pomagać, yy, znaczy zarówno teraz pomaga w polowaniach, jak i pomagał kiedyś afrykańskim plemionom Koi Koi. Tutaj jeszcze tylko pokażę Wam inne zdjęcie doga niemieckiego, bo tak się wydrukowało. Ale no jest to pies, który jest największym psem myśliwskim. Może ważyć pięćdziesiąt kilogramów, ale i tak oczywiście samice lwa, które są lżejsze niż samce, czasem nawet rodezjany mogą je dogonić, bo są bardzo szybkie, mogą osiągać nawet sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. To jest prawie jak w sumie samochody z lat trzydziestych, więc no był bardzo szybki. Myślę, że jedyną, jedyny, nie no są, jest w sumie mało zwierząt w Afryce, których by on nie dogonił, o, nie licząc tych szybkich antylop albo gepardów, ale tak to był bardzo skutecznym psem, bo na myśliwskiego, na tak duże zwierzęta był dosyć duży. Oczywiście nie polował sam, tylko musiałoby być z cztery i cztery faktycznie były skuteczne, bo pewnie zachodziły od boku, od tyłu, pewnie od przodu mógł nawet skupiać uwagę i inne go wtedy gryzły, więc to były bardzo mądre psy przede wszystkim. I ostatni pies to jest pies tak zwany cyrkowy, to jest Jack Russell Terrier. No taki słodziutki terrierek. No dlatego cyrkowy, bo on zawsze był kojarzony z takim psem występującym w cyrku albo na różnych pokazach. Ponieważ przede wszystkim no, prawie zawsze wygrywał główne nagrody w konkursach dla takich małych piesków. Przede wszystkim dlatego, że bardzo szybko uczył się komend i różnych sztuczek oraz że miał taką zwinną sylwetkę, więc bardzo, załóżmy, dobrze mu szło przechodzenie przez jakieś rury albo przeskakiwanie różnych rzeczy. Mimo że nie jest zbyt duży, to jest bardzo chętny do bujek. Chociaż oczywiście często ja, no, są większe psy, ale wie, że nie ma szans. Załóżmy z jakimś psem typu dogiem niemieckim, ale zawsze próbuje się bronić i załóżmy szczeka, się jednocześnie odsuwa, ale no zawsze szczeka.
Ale ogólnie są to psy, które są bardzo dobrymi psami towarzyszami. Kiedy załóżmy jest ktoś niewidomy albo niesłyszący, może im załóżmy przynieść coś, czego potrzebują na załóżmy komendę jakąś prostą. No bo to są psy, które bardzo szybko uczą się, mają jeden z największych mózgów wśród psów. Są to prawie najmądrzejsze psy, oprócz husky są bardzo mądre, labradory, owczarki niemieckie i dosyć mądre są jeszcze bulldogi. Inne są takie średnio, ale można oczywiście też ich fajnych <laughs> rzeczy nauczyć, ale no to są takie pięć najmądrzejszych ras. No i chyba o psach to już tyle, ale jeszcze tylko chciałbym dokończyć was, ponieważ ym, ostatnio byłem na wielu wystawach, między innymi były to wystawy nawet ogólnopolskie w Dżonkowie, takiej okolicy Zielonej Góry. I tam najpierw była wystawa poświęcona jednej rasie. Był to American Bully, one mają chyba cztery rozmiary. Jest to pocket, czyli taki najmniejszy, ale bardzo, jak to mówi mój tata, napakowany. Potem pok-, Boże, pocket już mówiłem, standard, czyli lekko większy. Classic, czyli taki już typu bardziej pitbull, taki dosyć duży. A największy X X L, czyli mogą nadważyć do siedemdziesięciu kilogramów. Są bardzo masywne i wysokie, mogą być nawet gdzieś takie. Mm. No i na tych wystawach głównie najbardziej podobało mi się to, że rzadko jest taka okazja zobaczyć tyle psów. No i głównie ci ludzie byli mili, da, no, głównie dawali głaskać swoje psy, ja ich o różne rzeczy pytałem. No zdarzali się też tacy, co mówili, że nie wolno głaskać obcych psów. Albo że proszę stąd odejść, bo tu jest wystawa. No więc byli też tacy, ale ogólnie to była bardzo fajna wystawa i ta, i z tymi American Bully, bo też się wiele ras nowych nauczyłem. Załóżmy, nie znałem rasy Bobtail. To jest taki wielki pies angielski, taki bardzo owłosiony. Nie znałem, mm, co tam było? Nie wiedziałem, że jest coś takiego jak hart afgański. Są bardzo ładne. One mają takie opadające włosy aż do stóp, ale odkrytą głowę. To tak śmiesznie wygląda. No i to chyba tyle o wystawach. No to lajkujcie, subskrybujcie i cześć. Do następnego odcinka.